Hej, hej. Niektóre osoby chciałyby, żebym opowiedziała o olejkach, które są dzisiaj w BOGO akcji, czyli masz jeden, przypuśćmy OnGuard, tak? Wszyscy wiemy, że to jest olejek, który bardzo nas wspiera w trakcie przeziębień, daje moc, jest na straży, tak? Jest naszym takim strażnikiem. Pomaga nam nie tylko mieć tarczę przeciwwirusową, przeciwbakterialną, przeciwgrzybiczą, też ma tarczę emocjonalną i energetyczną. Czyli jak mamy trudny dzień, trudne rozmowy, trudnych ludzi, trudne otoczenie, to jest świetny olejek na to, żeby sobie oczyścić tą aurę. Dodajemy go do kapsułki, możemy dodawać do kawy, na jabłuszka pocięte, do cukru, do miodu. Każdy ma swoje nawyki, swoje ulubione sposoby. Też lubię go smarować tutaj, smarować na stopy, dzieciom, sobie i w ten sposób pomagać sobie przy gorączkach, przy przemakniętych stopach albo po prostu czujemy zimno, wilgoć i chcemy ten sezon przeżyć jakoś w miarę tak pozytywnie i mocno. Razem z nim bezpłatnie idzie taki olejek Stronger. To jest rolon dla dzieci. Zawiera róże, cedr, olejki, które w sumie podobnie działają wspierająco dla dzieci jak OnGuard. Można wykorzystywać je, licea jest kadzidło, róża, tak? W ogóle mega, mega sprawa. Można używać go jako perfum przed tym, jak dziecko wyjdzie sobie z domu, dla siebie, kiedy się chce właśnie poczuć różę. Daje siłę, stronger, robi nas mocniejszymi, daje odwagę. Kolejna para to jest oregano plus majoran. W ogóle para, która must have w domu. Oregano to jest mój środek na gardło, przeziębienie, jakiekolwiek męki związane z zmianą w ogóle otoczenia, wirusologia i tak dalej. W ogóle zapomniałam, co to jest ból gardła po konferencjach, po różnych wystąpieniach, po dyskusjach gorących z oregano. Poza tym to jest kobiecy olejek. Jest to olejek, który pomaga relacjom przejść na inny poziom, ponieważ pracuje emocjonalnie z krytycznością.
z perfekcjonizmem, pomaga być takim dla siebie miłym. Jest to olejek mocny, gorący, nie polecam go dotykać nawet ciała, tak o. Rozcieńczamy, chowamy przed dziećmi. Możemy dodać do oleju do gotowania i bardzo polecam go mieć i po prostu zapomnieć o nieprzyjemnych wydarzeniach w tym okresie jesienno-zimowym. Majoranek jest olejkiem wyciszającym. Pomaga w relacjach między parami, bo pomaga nam poczuć zaufanie między sobą. Pomaga też zaufać światu i znaleźć taką niszę swojego wyrażenia, realizacji, która pomoże wszystkim naszym talentom, naszym Rainforest Mind, tak, taki wszechstronnemu naszemu rozwojowi, znaleźć miejsce, przestrzeń, gdzie możemy z tym być i realizować się i być obfitymi. Majeranek dodajemy do jedzenia, dzieciom na stópki przed snem, bardzo uspokaja, wycisza. Miluśki. Kolejny wetiweria plus dwa olejki. Wetiweria, guajakowiec i balsam fir. Wetiweria to jest olejek w ogóle na uziemienie. Pachnie komuś korzeniem, komuś błotem, komuś takim lasem wilgotnym, mchem. Dla mnie pachnie słodyczą, głęboką, taką sensualną słodyczą. To jest olejek też wszechstronny. Poza tym, że wycisza, uspokaja, pomaga przyjmować dary świata, być lekkim w swoim wypoczynku, pozwolić sobie na tą godzinę, na te 10 minut po prostu spokojnie popić kawę, poobserwować drzewa za oknem, ptaki, wiewiórki, jak spadają liście. Olejek ten pomaga wracać do rzeczywistości. Jest super na depresyjne stany poporodowe. Tamuje krew wewnętrznie i zewnętrznie. Bardzo jest piękny dla cery.
Dużo mogę opowiedzieć, ale to 18+. Guajakowiec to jest olejek na nowe stany liderskie, na medytacyjne procesy. Wszystkie olejki drewniane, później będę mówić o cedrze, bardzo wspierają nasz system immunologiczny, oddechowy. Kolejna para, tak, to będzie jodła syberyjska. Jodła syberyjska to są klimaty rodowe, czyli schematy, scenariusze, których chcemy się pozbyć, być wdzięcznymi naszym przodkom, ale iść dalej. A pracuje z poczuciem winy, wspiera, jak mówiłam, tak, jodła, wszystkie iglaki na nasze oddechowe rzeczy. Daje nam siły, daje nam uziemienie i daje taki trzon psychologiczny, moc. Cedarwood. Cedr. Cedr to olejek, który pomaga nam wejść jak nóż w masło w środowisko, jakiekolwiek socjum. Więc iść do pracy bez cedru, to idziemy do pracy. Jak idziemy z cedrem, to idziemy do rodziny, która kocha, wspiera. Cedr można dodawać do swoich jakichś środków kosmetycznych, krem, jakieś olejki, które stosujemy, serum, tak, dla piękna cery. Wszystkie drewniane olejki żywiczne są fajne na zmarszczki. I co chciałam powiedzieć, to są olejki ciężkie, bazowe nuty, tak? Więc każdy olejek z tych cedr, wetiveria bardzo szeroko stosowane są w perfumerii, więc jak dodamy na przykład wetiwerię plus jakiś olejek kwiatowy, lawenda, róża i tak dalej, będzie zupełnie inna przestrzeń tego zapachu, inny głąb, tak, architektura tego zapachu. Więc można nawet sobie stworzyć na tej podstawie tych olejków sobie już piękny aromat. Majoranek, cedr, jakieś tam cytrusowe dodać nutki. I jeszcze jeden olejek żywiczny, który idzie w parze z żelem rozświetlającym. Niestety nie mam takiego żela, jedynie, że mogę powiedzieć, że ma dużo pięknych olejków, które nasza cera polubi. Mirra. Mirra to olejek, który Jeden z biblijnych olejków, słuchajcie, to jest olejek, który gdzieś tam bardzo podnosi nasze wibracje do idealnych, wzorcowych. Olejek, który wspiera kobiecą stronę naszej istoty, naszego takiej całości, pomaga nam tą macierzyńską energię mieć, być, poczuć wsparcie. Jak coś tam nasze mamy nie dodały nam, to ta mirra nam wszystko kompensuje. Mirra jest wspaniała przed snem, ukoi dziecko. Mój syn uwielbia ten zapach. Mirra też jest taką nutką bazową. Na przykład jak jakikolwiek z tych zapachów sobie weźmiemy, nawet OnGuard, i dodamy później, na przykład lubię sobie smarować tak jako perfum i wychodzić sobie. Dodam mirrę, ten zapach po prostu obłędnie pachnie, tak? Ten zapach utrzymuje się długo i dodaje takie delikatne nutki, które, nie wiem, jakoś podnoszą na duchu i zauważysz wiele pięknych rzeczy tam, gdzie wszystko już jest znajome i nieciekawe. Więc takie są pary. Jeśli któraś z nich Cię zachwyciła, zainspirowała, zaintrygowała, zwracaj się, pisz, obgadamy, pokażę Ci, jak to działa, jak je stosować i pomogę Ci je zamówić, jeśli masz na to ochotę.